Mieszkał sobie taki smok, co na widok stada owiec zaraz głośno cmokał.
Smok.
Potem bardzo głośno mlaszcząc zjadł owce raz, dwa, sześć i za chwilę kłapiąc paszczą patrzył, co by jeszcze zjeść. Całe miasto strach ogarnął.
Ratuj, królu!
Woła lud.
W paszczy smoka zginie Kraków, więc nas ratuj, rób co chcesz, ale ratuj swych rodaków, no i siebie ratuj też!
Król się złapał za koronę i za berło, i za wąs. Nerwy tak miał roztrzęsione, że się razem stronę trząsł. Dwór pakował się i płakał, więc rozpłakał się jak krak. A królewna, córka Kraka, do tatusia rzekła tak.
Królu tato, zamiast szlochać, prędko w trąby trąbić każ. Ogłoś grzech to zładzi smoka, temu rękę córki dasz.
Król przez zęby mruknął,
Zgoda!
bo mu szczęka ząb o ząb. Trąbaczkowi trąbkę podał, a królewna rzekła:
Trąb.
Na to, na to, na to hasło stu rycerzy wsiadło na rumaków sto. Wyskoczyli z ciepłych pierzy, krzycząc gromko.
Że dzielniejszych nie zna świat. Gdzie ten potwór, gdzie ten smok piekielny, gdzie ta bestia, gdzie ten gad.
Lecz gdy smoka zobaczyli, tak ich obleciał strach, że uciekli skąd przybyli, krzycząc tylko. Smokiem y, targnął śmiech złowieszczy. Król jak prześcieradło zbladł, a Dratewka dworski szewczy szewską pasję z miejsca wpadł.
Chociaż jestem tylko szewcem, lecz pięć klepek w głowie mam, pomocników żadnych nie chcę, sam smokowi radę dam.
Kożuch króla zjadł wieszaka.
Przenicuję go raz, dwa, a kucharka króla Kraka niech mi miarkę siarki da.
Wziął barana na barana, skłonił się królewnie w pas i do smoka przyszedł zaraz, mówiąc:
Na śniadanie czas.
Smok barana zjadł nadzieniem, że aż miarkę siarki zjadł, więc soczyste miał pragnienie przez okrągłych siedem lat. Przez lat siedem wodą z Wisły gasił jękiem pożar szczęk. W ósmym roku stracił zmysły i okropnym hukiem pękł. Niechaj prawdę zapamięta dzisiaj każdy chwat, że nie siłą, ale głową zdobywa się świat.